Czy mogę się z wami podzielić, to to, co na pewno widzicie, jak pięknie Pan Bóg działa w moim życiu. Ponieważ jeszcze kilka miesięcy temu chodziłam bardzo smutna, bardzo depresyjna. Uważałam, że z moim mężem to już po prostu w ogóle jest wszystko stracone i tak naprawdę jedynym rozsądnym wyjściem dla zachowania jakichkolwiek zdrowych relacji będzie po prostu się rozejść. No a dzisiaj powiem wam, że Pan Bóg odradza naszą miłość. Naprawdę, tam gdzie nie było miłości, tam znowu jest miłość.
Alleluja.
To, gdzie zostało zatracone, to całe piękne uczucie, to wszystko powraca. Wiecie, Pan tak działa na mojej osobie, że przypomina mi tak naprawdę, dlaczego ja tego człowieka pokochałam. Pokazuje mi właśnie, przypomina mi i pokazuje, jakim jest wartościowym dla mnie człowiekiem. Że to wszystko, za co miałam do niego tyle lat żal, to czas mu odpuścić po prostu. I zacząć od nowa. Zacząć od tego, co nas połączyło tak naprawdę. I teraz Pan Bóg robi tak, że odradzamy się na nowo w Panu. Naprawdę, ja na nowo kocham mojego męża.
Alleluja.
Tak, tak, tym się chciałam z wami podzielić, bo chyba więcej nie umiem, nie wiem jak więcej na ten temat powiedzieć, ale to jest właśnie to. Ja na nowo zaczęłam kochać swojego męża, nie jakąś starą miłością, która gdzieś się za mną ciągnęła, powleczona jakimś żalem i pretensjami. Wiecie, to wszystko Pan Bóg ode mnie odsunął, wyrwał z mojego serca i na nowo odbudowywuje naszą rodzinę w Panu. Miałam kiedyś taki piękny sen, takie widzenie, gdzie Pan Bóg mi pokazał dom w świątyni. I ja teraz wiem, że to jest dom, który Pan Bóg buduje, to jest mój dom. I tak jest, słuchajcie, jestem Panu za to wdzięczna. Dziękuję Tobie, Panie, bo jeszcze kilka nawet tygodni temu nie widziałam szansy na to, żeby się pojednać ze swoim mężem, naprawdę. A dziś stoję przed Wami i Wam mówię, że go kocham i to jest dla mnie piękne i dziękuję Ci, Panie, za to.
Amen.